Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, eita.
Cześć, witam Was w Tunezji, która jest 2 razy mniejsza od Polski oraz ma 99% wyznawców islamu. W nocy jak przylecieliśmy było 36 stopni, a w dzień jest ponad 40. W rządzie jest dużo kobiet. Kobiety mogą się ubierać tutaj swobodnie, tak jak chcą, mimo że to jest kraj muzułmański.
Dobrze.
Jesteśmy właśnie w Kartaginie. To było starożytne państwo miasto założone przez Fenicjan w IX wieku przed naszą erą. To stąd na słoniach pojechał Hannibal i próbował zdobyć Rzym. Kartagińczycy wdali się w 3 wojny z Rzymem. Zaczęli w III wieku przed naszą erą, z czego przegrali trzecią wojnę i zostali totalnie zniszczeni i zostali kolonią rzymską. Tak to wyglądało, a zostało z tego to, co widzicie. Fenicjanie mieli taki dziwny zwyczaj, żeby coś sobie wyprosić, szli do bogini z niezwykłym darem, a tym najlepszym darem było dziecko. Więc je zamykali, obcinali głowę i pochowywali w takiej trumience. Słychać cykady. A jak już wiecie ze filmu z Grecji, im głośniej skrzeczą, tym wyższa jest temperatura. Obecnie mamy 43 stopnie Celsjusza. Jesteśmy właśnie w Tunisie, czyli stolicy Tunezji. No i jest tu strasznie gorąco, po prostu wszystko parzy. No i to miasto jest takie nawet europejskie.
Znajdujemy się teraz w tradycyjnym domku w Sidi Bou Said. Arabowie, którzy tutaj przyjechali z Hiszpanii, wybudowali właśnie takie domki. To wszystko to są termy rzymskie, czyli takie łaźnie, w których się myli. To jest droga rzymska. Robili ją tak, że na początku sypali piasek, małe kamyczki, a następnie układali duże. A cement też robili podobnie, tylko że wsypali piasek, dodawali do niego skrupki od jajek i jeszcze żółtko i białko.
Oni nie lecą do wody. Oni lądują już, kończą swoją... Chodź! Kończą swoją podróż. Zobaczymy, jak przyziemiają. Siup.
Okazało się, że w naszym pięciogwiazdkowym hotelu 90% gości to są muzułmanie, co skutkowało muzyką arabską od rana do wieczora.
Cichutko, bo tu ludzie śpią.
Pojechaliśmy do Old Medina. Spodziewaliśmy się pięknego, starego miasta, pełnego turystów. Tymczasem zastaliśmy wąskie, zupełnie puste uliczki, które tworzyły labirynt. Nie muszę wspominać, że byliśmy ubrani po europejsku, a spacerowaliśmy jednak po kraju muzułmańskim. Około 12 w nocy. Było trochę creepy.
Czekajcie, sprawdzę tam. Po północy po arabskiej jakiejś dzielnicy.
Co? Chodź, chodź, chodź. Zakładasz, że to dziękuję. Cię kupię. Przeżyjemy? Chyba tak. No dobra, chodźmy w tą stronę, chodź. Chodź, chodź za mną.
Tunezja żyje w nocy. Są korki, pełno ludzi i wszyscy się bawią. Kierowcy jeżdżą jak chcą, wszystkie auta są poobijane i przepisy nie istnieją.
Dziecko wystaje. Leo, gdzie ty jedziesz?
Pociągiem.
Ciąg, ciąg. Ciąg, ciąg. Tak. Alala.
Właśnie z henny. Zrobiliśmy sobie takie gwiazdki. No tam podchodzimy do pana, który nam tą hennę właśnie zrobił i się pytamy, za ile jest ta henna. No i on powiedział, że zależy od rozmiaru i od wzoru, więc pokazaliśmy na jeden tatuaż właśnie na ten i on powiedział, że 60 dinarów.
I my się wyhandlowałyśmy i wyhandlowałyśmy się za 25 dinarów. A hennę właśnie się robi z drzewa, się ściera.
Dobra, jak się robi hennę?
Z tego drzewa robi się hennę.
Ja zrobię stąd.
Mami.
Zapraszam do naszego pokoju.
Znaczy, to jest na pewno.
Tutaj mamy przedpokój. Dalej idziemy i mamy duży salon. I dalej ze salonu przechodzimy do pokoju, do sypialni. Mamy tu trochę syfu, ale nie zwracajcie na to uwagi. Jest on przestronny, jak widać. No i mamy 4 łóżka. Dalej można tutaj wyjść na ładny balkon. Jest on bardzo duży i mamy ładny widok. Z jednej strony na basen, a z drugiej strony na miasto i na park rozrywki. W Tunezji możecie spotkać takie wężyki przy toalecie. I one służą zamiast papieru po wiadomej sprawie. W tym hotelu jest bardzo dużo muzułmanów, więc nie ma wieprzowiny.
No dobra, mamy pierwszą przystawkę. Proszę bardzo, tunezyjska sałatka. Leo, co myślisz o tej sałatce?
No ja wiem, ale ja nie lubię sałatki.
Nie, bo sama rybka może być pyszna. Ja lubię ryby.
Ja wiem, że też.
Lubię takiego jajka lejącego się, wiesz?
To jest ciekawe podanie.
No ciekawe podanie.
Ona jest spalona.
Masz spaloną kukurydzę?
A to jest pewnie pyszne, zgaduję.
To na pewno jest dobre.
To nie
Czekam na twój opis przyrodniczy.
Przecież to jest właśnie gorące jest to mega.
A, gorące.
Przecież to jest
Nelcia, ty chcesz taką?
Mama, ta kukurydza.
Spalona.
Ej, no powiedziałam,
No Leosiu, przecież masz dużo, dziel się z siostrą.
Kukurydza. Poparzyłaś się? Gorące?
Jak tam?
Gorące, no. Jeszcze, ale dobre? Dobre, pyszne.
No mów.
Herbatę.
A jak ona smakuje?
No bardzo to.
Ale ma jakiś dziwny smak, czy nie? Mięta troszkę tam?
No ma taki trochę. Taki trochę, no taki trochę, taki jak moi rodzice pił ci taki trochę, taki trochę niesmaczny. Pomału.
Księżniczka! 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 Królowa, królowa!